Silesia dwadzieścia cztery o poranku. Dzień dobry. Z nami Maciej Biskupski, przewodniczący Rady Miasta Katowice. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Witam pana redaktora, witam wszystkich słuchaczy.
Słyszałem, że będziecie czterdzieści siedem hektarów lasu wycinać.
Mam nadzieję, że nie. Zrobimy wszystko, żeby nie dopuścić. Rozumiem, że pan redaktor oczywiście pyta o wycinkę, czy też oczekiwanie Urzędu Lotnictwa Cywilnego, a też bardziej Aeroklubu Śląskiego czy Warszawskiego, aby zlikwidować tak zwane przeszkody dla lotniska, czyli wyciąć dużą liczbę kilkudziesięciu tysięcy drzew, czterdzieści siedem hektarów.
Dokładnie tak. No, dużą. czterdzieści siedem hektarów. <laughs> No, chyba więcej niż dużą.
No, rzecz, która w naturalny sposób wzbudza olbrzymie kontrowersje i mam nadzieję, że nie dopuścimy przynajmniej do, w takiej skali do wycinki, to, to absolutnie chcę podkreślić, że zrobimy wszystko, żeby...
Ale o tym będzie decydować prezydent Krupa.
Tak, o tym będzie decydować na mocy nowych przepisów pan prezydent. Oczywiście będziemy chcieli znaleźć jakiś kompromis. Znaczy ja przede wszystkim nie wyobrażam sobie, żeby dopuścić do takiej, do tej skali wycinki drzew, ze względu na to, że to bezpośrednio wpłynie na całą przestrzeń Muchowca i leśnego, i Parku Leśnego.
Bo mówimy o lasie Muchowiec.
Mówimy o Lesie Murckowskim, o le, Lesie Muchowieckim, Parku Leśnym dokładnie, wobec czego no nie wyobrażam sobie, żeby dopuścić do wycinki drzew, ponieważ duża część Muchowca w ten sposób straciłaby swój walor rekreacyjny.
No dobrze, a jakie jest stanowisko prezydenta miasta w, w tej kwestii? Czy jest w ogóle jakieś? Czy toczą się rozmowy?
Panie redaktorze, przyznam szczerze, że z panem prezydentem nie rozmawiałem w tym temacie. Sprawa jest bardzo świeża. Nie miałem...
Nie świeża, dwa lata debatują na linii Aeroklub Lasy Państwowe.
Czy z tego... Tak, tak, ale z tego, co mnie wiadomo, sprawa dosyć niedawno wpłynęła do Urzędu Miasta rzeczywiście, jeśli chodzi o dokumentację, bo faktycznie, jak wynika z informacji, które dziś po pogłębieniu swojej wiedzy uzyskaliśmy, około dwóch lat trwa wymiana korespondencji pomiędzy Urzędem Lotnictwa Cywilnego a Lasami Państwowymi. Niemniej jednak sam oczekuję z, na decyzję pana prezydenta i na pewno będziemy o tym rozmawiali, ale jestem przekonany, że pan prezydent nie dopuści do tego, aby skala wycinki była tak olbrzymia.
Co zrobicie z G K S-em Katowice? Bo chyba fala nieszczęść, ostatnio zatrzymany trener młodej Gieksy, spadek, finanse, atmosfera fatalna.
No niestety, panie redaktorze, trzeba powiedzieć sobie, że sekcja piłkarska, czy porażka sekcji piłkarskiej i spadek do drugiej ligi negatywnie oddziałuje na cały projekt wielosekcyjnego G K S-u Katowice. Ja przypomnę, że G K S Katowice to nie tylko piłka nożna, ale to także siatkówka i hokej.
Siatkarze trochę lepiej sobie radzą, to prawda.
A hokeiści zdobyli brązowy medal, więc patrząc w ten sposób przez pryzmat ogólnych sukcesów, myślę, że wyniki są powiedzmy, że satysfakcjonujące, ale pełna zgoda, bo myślę, że piłka nożna jest tym rdzennym elementem G K S-u Katowice i tym, co najba- wzbudza największe emocje.
Ale i tak wszyscy patrzą na piłkę nożną.
No i tu z całą stanowczością trzeba powiedzieć, że wynik piłkarskiej sekcji G K S-u jest niestety no, żenujący i wzbudzający olbrzymie kontrowersje.
No dobrze, ale co wy planujecie zrobić?
Panie redaktorze, zgodnie z zapowiedzią pana prezydenta tuż po spadku decyzje i ostateczna strategia, to znaczy chciałem powiedzieć, strategia dotycząca G K S-u Katowice zostanie przez pana prezydenta przedstawiona na początku czerwca. Wiem, że trwają bardzo intensywne prace, analizy i rozmowy na temat tego, jak wielosekcyjny G K S będzie wyglądał w najbliższym sezonie i jaka będzie też strategia wieloletnia. Myślę, że ten kierunek ściągania piłkarzy, tak zwanych najemników, no niestety skończył się spadkiem G K S-u do drugiej ligi i podejrzewam, że powinniśmy,
Ale inni ściągają tych najemników, jakoś sobie radzą. Wy sobie nie radzicie, więc może to jest kwestia zarządu klubu.
panie redaktorze, no to chyba musielibyśmy zdecydowanie głębiej spojrzeć, czy, sekcji, czy piłka, klub, klubami piłkarskimi powinny zarządzać samorządy. Co do zasady, tak, jest to odważna teza, ponieważ uważam, że samorząd nie jest podmiotem wskazanym do tego, aby prowadzić kluby piłkarskie i nie mówię tutaj tylko przez pryzmat Katowic, ale całej Polski.
O, to, to odważna teza.
Niestety praktyka jest taka, że bez pieniędzy publicznych, bez pieniędzy bardzo często samorządowych, czy w zdecydowanej większości samorządowych, w większości kluby w Polsce niestety nie y, mogłyby się utrzymać na jakimś określonym poziomie. W Katowicach problem jest nieco głębszy, ponieważ do, do, dotknęła nas y, no, niezwykle żenująca porażka. Mnie trudno mówić o G K S-ie Katowice, nie ukrywam, ze względu na to, że jestem kibicem G K S-u od urodzenia i dla mnie ta sprawa jest bardzo emocjonująca i chciałbym, żeby G K S Katowice grał w Ekstraklasie o najwyższe laury, tym bardziej, że jest klubem utytułowanym i zasłużonym. Problem w tym, że no, na dzisiaj musimy prawdopodobnie skorygować strategię wobec sekcji piłkarskiej, ale ostateczne decyzje będą przedstawiane na pewno pana prezydenta.
A pana, pana osobistym zdaniem samorząd powinien się wycofać z G K S-u Katowice, czy też zmniejszyć swoje udziały?
Panie redaktorze, ani wycofanie z G K S-u moim zdaniem, ani zmniejszenie udziałów formalne z perspektywy kodeksu spółek prawa handlowego nie wchodzi w grę. Optymalnym rozwiązaniem byłoby pozyskanie prywatnego podmiotu, który przejąłby prowadzenie tego, tego klubu. Niemniej jednak znamy wszyscy doświadczenia i pamiętamy historię sprzed lat.
Bogatych ludzi na Śląsku nie brakuje. Podobno.
Ale też proszę pamiętać o tym, że na Śląsku mamy bardzo wiele klubów sportowych, a szczególnie klubów piłkarskich i niestety konsekwencja tego jest taka, że ten sponsoring jest bardzo rozdrobniony.
To prawda. Słabo sobie radzących.
Nie mamy tak jak w Poznaniu, gdzie jest jeden klub Lech Poznań i każdy bogaty, interesujący się sportem siłą rzeczy może inwestować tylko i wyłącznie w Lech Poznań. U nas Stety, niestety możliwości zaangażowania finansowego w sport są zdecydowanie szersze. Można wybierać od Górnika Zabrze, od Piasta Gliwice, któremu należą się ukłony za Mistrzostwo Polski, poprzez Górnik Zabrze, ale też takie kluby jak Zagłębie Sosnowiec, G K S Katowice i wiele innych. Chorzów chyba już jest, może być niestety kartą przeszłości.
Czyli czekamy na decyzję prezydenta Krupy.
Czekamy na decyzję prezydenta Krupy. Ja osobiście uważam, że na pewno dojdzie do jakiejś korekty w strategii, być może z większego zaangażowania w młodzież, bo myślę, że to jest kierunek najbardziej pożądany. Być może jeżeli nie potrafimy tego awansu uzyskać dzięki piłkarzom, tak zwanym najemnikom ściąganym do, do, do drużyny, to być może po prostu ten awans trzeba wywalczyć sobie za kilka lat, ale własnymi zawodnikami.
Prezydent Krupa na hulajnodze to jest pomysł na rozwiązanie problemów komunikacyjnych Katowic? Taki obrazek mi się przypomniał, kiedy przejeżdżamy przez zakorkowane Katowice.
Panie redaktorze, w Katowicach staramy się w bardzo rozsądny i taki zrównoważony sposób inwestować w transport. Oczywiście komunikacja publiczna powinna być priorytetem. Hulajnoga, powiedzmy, jest pewnego rodzaju atrakcją, ale na pewno nie rozwiąże problemów komunikacyjnych, chociaż rower miejski zdecydowanie bardziej.
A rower miejski?
Liczba stacji rowerowych w tym roku wynosi siedemdziesiąt pięć i konsekwentnie będziemy podnosić liczbę stacji rowerowych do około stu pięćdziesięciu, z tego co pamiętam co z zapowiedzi pana prezydenta Marcina Krupy. Jestem przekonany, że rower miejski jest jedną z alternatyw dla komunikacji, szczególnie na tych krótkich odcinkach. Natomiast bezwzględnie priorytetem jest komunikacja publiczna i inwestycje w komunikację publiczną, które od wielu lat, przypomnę, są realizowane. Dziś jesteśmy w trakcie realizacji budowy centrów przesiadkowych, które również mają uatrakcyjnić możliwość wykorzystania komunikacji publicznej jako środka transportu.
Ale my chyba w tym momencie jesteśmy w takiej oto sytuacji, że nakłady na transport publiczny rosną z roku na rok.
Mhm.
Tych nowoczesnych autobusów mamy coraz więcej, a jeszcze więcej mamy kierowców, którzy przyjeżdżają samotnie w swoich samochodach do Katowic albo przejeżdżają przez Katowice. I tak to wygląda.
Tak, no to jest konsekwencja tego, że Katowice są stolicą metropolii. Do Katowic przyjeżdża każdego dnia, szacujemy, że co najmniej sto tysięcy osób do pracy. I y, musimy radykalnie od, odmienić ten trend i spowodować, żeby ludzie, którzy przyjeżdżają do Katowic swoimi samochodami, pozostawiają te samochody bardzo często w olbrzymiej liczbie w centrum miasta, no mieli nieco to życie Utrudnione, jeśli chodzi o parkowanie w centrum miasta, ale przy jednoczesnym stworzeniu alternatywy w postaci centrów przesiadkowych, gdzie auta będzie można pozostawić i dojechać do centrum miasta tramwajami.
Ale co, podziemne parkingi? Wtedy można by przyjechać, czy by stawiać się na to, żeby przyjechać jednak autobusem i przesiąść się już w Katowicach?
Pożądany kierunek jest taki, aby na obrzeżach miasta Katowice pozostawiać samochody i dojeżdżać do centrum miasta komunikacją zbiorową, czyli tramwajem albo autobusem, szczególnie tramwajem.
Plac Dworcowy. To się zdarzy, czy się nie zdarzy?
Panie redaktorze, myślę, że się zdarzy. Jesteśmy świeżo po otwarciu ofert z przetargu.
Obie przekraczają planowane środki w budżecie miasta.
Tak, dokładnie, wobec czego teraz trwają analizy na temat tego, co możemy zrobić, jeśli chodzi o rozstrzygnięcie tego przetargu. Ja nie wiem, jakie będą ostateczne decyzje Urzędu Miasta, bo oczywiście te analizy są w oparciu o ustawę o zamówieniach publicznych bardzo szczegółowe i myślę, że wymagają decyzji również takiej, może nie tyle biznesowej, co finansowej. Niemniej jednak, jeżeli okazałoby się nawet, że przetarg należy unieważnić i rozpisać go ponownie, to wiem, że y, będzie to zrealizowane w trybie bardzo pilnym, tak abyśmy w, jeszcze w tym roku rozpoczęli y, przebudowę ulicy Dworcowej. Czas realizacji tej inwestycji, przebudowy ulicy Dworcowej to jest około dwunastu do czternastu miesięcy, wobec czego spodziewam się, że, czy, czy głęboko wierzę w to, że w przyszłym roku, jak nie w dwa tysiące dwudziestym, to najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ulica Dworcowa będzie miała już nowe oblicze.
A panu się podoba wizualizacja tego placu?
Tak, mnie, mnie wizualizacja placu...
Trochę betonowa.
Panie redaktorze, no, to ma być rynek, który, czy, czy też plac, który będzie przypominał rynek ten sprzed wielu lat. Tam oczywiście w projekcie uwzględnione są drzewa, czyli zalesienie drzew, czy, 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 czy umiejscowienie drzew, wobec czego nie do końca twierdzę, że to będzie przestrzeń całkowicie betonowa. Być może rzeczywiście kierunek taki, aby tych drzew było więcej, tak jak jest w części rynku przy pawilonie, tym słynnym pawilonie w centrum miasta po drugiej stronie. Tam tych drzew jest sporo, te drzewa rosną, wobec czego myślę, że to jest kierunek jak najbardziej pożądany, ale z tego co pamiętam w projekcie jest, dokładnie teraz liczby drzew nie powiem, ale jest na pewno kilkadziesiąt drzew, które mają się tam znaleźć.
To jeszcze jedno pytanie na koniec. Jak sobie radzicie z wysokimi dość, trzeba przyznać, cenami prądu? I z opieszałością Ministerstwa Energii, tak naprawdę.
Panie redaktorze, jeśli chodzi o ceny prądu, to faktycznie po rozstrzygniętym przetargu wiele wskazuje na to, że koszty energii dla miasta Katowice będą wyższe około sześćdziesiąt procent niż w stosunku.
Już są. Od stycznia.
Tak, aczkolwiek wiemy o tym, że ministerstwo rozpoczęło pracę nad ustawą pozwalającą na wprowadzenie rekomp- rekompensat dla samorządów, które miałyby być, z tego co wiem, wypłacane w, okoli- w, okole- w okolicy powakacyjnej.
Natomiast
Ale ciągle nie mogą się dogadać z Brukselą, więc na razie możecie o tym zapomnieć.
my głęboko wierzymy w to, że ministerstwo wprowadzi regulacje, które są zapowiadane. Konsekwencja dla budżetu miasta to jest około dziewięć milionów złotych. Przy czym należy podkreślić, że Katowice od wielu lat konsekwentnie realizują taką strategię związaną z efektywnością energetyczną. Dla przykładu tylko w zeszłym roku wymieniliśmy tysiąc sześćset lamp miejskich na lampy LEDowe energooszczędne. To był projekt w wartości blisko siedmiuset tysięcy złotych. I to wszystko powoduje, że ta efektywność energetyczna czy zużycie energii jest niższe, a mimo to te ceny prądu są zdecydowanie wyższe. Myślę, że to jest negatywna konsekwencja dla wszystkich samorządów i głęboko wierzę w to, że ministerstwo wprowadzi regulacje, które pozwolą na rekompensaty dla samorządów, czy, czy wypłatę rekompensat dla samorządów, tak aby no, samorządowcy nie byli bezpośrednim, czy samorządy nie były stratne na niestety nowych regulacjach.
Bardzo dziękuję. Maciej Biskupski, przewodniczący Rady Miasta Katowice, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję wszystkim słuchaczom.